No ale zawsze coś, czy serek wiejski sobie weźmiesz do szkoły, czy puszkę tuńczyka z bułką sobie zjesz. Bułka to węglowodany, tuńczyk białko, tak? I nie ma problemu żadnego. Weźmiesz sobie, jak nie będziesz brał tego oleju do szkoły, wiadomo, to weź sobie garstkę orzechów, czy tam włoskich, czy migdałów, to jest tłuszcz. Bardzo ważne, żeby tłuszcze też dostarczyć przed treningiem, żeby z nich energię wykorzystać. No i z węglowodanów, tak? Zawsze coś tam wykombinujecie. I po treningu bardzo ważna rzecz, żeby od razu dostarczyć węglowodany. Pierwsza sprawa to nie jest białko, tylko węglowodany. Banan, dwa banany, czy tam ryż. To jest pierwsza najważniejsza sprawa, żeby odbudować glikogen mięśniowy, tak, który został zużyty podczas treningu. I od tego zaczynamy. Możecie zjeść, czy tam mieć przy sobie przyszykowany pojemnik z ryżem, do tego banan czy dwa i jest ok. Wracacie do domu i od skończenia, i to jest pierwsza sprawa, tak? Wracacie do domu i po skończeniu treningu 40 minut do godziny już musicie zjeść posiłek. To jest bardzo ważne. I w tym posiłku oprócz te węglowodany, które były po treningu, to tego nie liczymy do posiłku, bo to jest nadbudowa glikogenu. Ale wracacie do domu, to musi być już też z węglowodanów, z białek, z tłuszczu. Czyli ryż, kurczak, czy tam tuńczyk, ryby w każdej postaci mogą być. Jajka też jedzcie, tak? Obojętnie, czy to będzie rano, czy po południu. To jest białko wzorcowe dla naszych mięśni. Bardzo ważne.
Ale jajka też smażone, gotowane?
Obojętnie. Tak jak sobie zjesz, tak będzie dobrze. Jeżeli chodzi o suplementację, dla mnie priorytetem, wiecie co jest? Nie żadna kreatyna. Tak jak wszyscy mówią, że kreatyna, kreatyna. Nie. Pierwsza sprawa to są antykataboliki, czyli glutamina i aminokwasy. Aminokwasy i proste, i rozgałęzione TBCA. Jeżeli nigdy nie braliście, spróbujcie sobie. Glutamina. Najlepiej, jeżeli to będziecie mieli w proszku. Wychodzi taniej i jest tego więcej w takim pojemniku. Tej glutaminy bierzemy 5 gram rano, od razu po przebudzeniu, 5 gram od razu po treningu, żeby przeciwdziałać katabolizmowi i 5 gram przed snem. Tylko 3 razy. Aminokwasy takie rozgałęzione TBCA bierzecie przed treningiem i bezpośrednio po treningu razem z glutaminą.
Też 5 gram?
Tutaj w zależności jakie masz, czy w proszku, czy w kapsułkach, ale 5 gram będzie już dobrze.
3 gram to jest dość dużo. Nawet do 8 gram, ale 5, możesz troszeczkę mniej nawet. Ważne, żeby coś tam brać. Ale jeżeli chodzi o kreatynę, też jest bardzo dobrym suplementem. Bardzo siła mocno idzie. Troszeczkę podlewa wodą, bo woda się zatrzymuje w organizmie. Ale mówię, te dwa są najważniejsze. Do tego możecie sobie popijać podczas treningu albo zwyczajne karbo, które kosztuje z 2 dychy kilogram, albo Vitako, w tym momencie najlepsze węglowodany na rynku. To są takie węglowodany na bazie na skrobi, tak? Które bardzo szybko ładują glikogen w mięśniach. My tego używamy na zawodach, żeby ładować ten glikogen krótko przed zawodami. Świetne są te węglowodany. A jeżeli chodzi o wszystkiego rodzaju białka, to też takie gainery, które na pewno są tanie. Wiecie, o co chodzi, prawda? Gainery pół na pół, węglowodany, białka. Te białka nie są wcale dobrej jakości, węglowodany tak samo. Też producenci robią to po to, żeby zarobić. Chłopak przychodzi do sklepu, patrzy na cenę, taka pucha, bierze. No a rezultaty są średnie. Taki gainer, jak już chcecie brać, to bierzcie tylko i wyłącznie po treningu i rano. Lub tylko po treningu. Tak? Będzie odbudował glikogen, troszeczkę białka stracicie. A jeżeli chodzi o lepsze białka, które mają mieszankę izolatu z koncentratem lub sam izolat, no izolat jest najdroższy, ale najszybciej się wchłania, najlepsze białko, tam nie ma węglowodanów, tłuszczu. No to już jest dużo droższa sprawa, no ale na pewno dużo lepiej na tym wyjdziecie. Czy takie białko na noc sobie dorzucicie, też mamy, które mają dużo frakcji białek. Izolat, koncentrat, białko jaja, kazeina, o długim czasie wchłaniania.
A ja właśnie mogę mieć takie białka jakieś, że tam jest w 100 gramach, tam 78% białka, a tam tłuszczu.